Ministerstwo Rolnictwa uruchamia pomoc dla producentów trzody chlewnej. Proszę powiedzieć, na czym to wsparcie będzie polegało?
No, chcemy przygotować przede wszystkim program odbudowy trzody chlewnej, hodowli trzody chlewnej w Polsce, a w tej chwili potrzebne są działania ratunkowe. Przygotowujemy takie wsparcie. Szczegółów nie mogę jeszcze zdradzić, bo jest to na etapie uzgodnień wewnątrzresortowych i pozaresortowych. Przede wszystkim chodzi o to, żeby znaleźć na to pieniądze.
A jeśli chodzi o to wsparcie, które będzie uruchomione teraz w grudniu przez Agencję Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa, kto będzie mógł się ubiegać o pieniądze?
To wsparcie dotyczy rolników na terenach, gdzie mamy A S F. To z jednej strony, a więc tych producentów, którzy do tej pory byli wykluczeni z możliwości otrzymywania wsparcia, a z drugiej strony ma to dotyczyć tych, którzy mają stawy zarybione i, i to wsparcie, mam nadzieję, że w najbliższym czasie bardzo szybko ruszy, bo przecież tylko do czternastego grudnia będzie można składać wnioski, więc czekamy już tylko na publikację rozporządzenia.
Na refundację jakich zakupów będzie można uzyskać pieniądze?
Jeśli chodzi o A S F, to jest refundacja zakupów związanych z przystosowaniem do programu bioasekuracji, a więc maty, dostosowanie pomieszczeń. Dotyczy to już teraz wszystkich rolników. Do tej pory wykluczeni byli ci, którzy mieli poniżej, którzy mieli poniżej pięćdziesięciu sztuk trzody.
A, ale czy to oznacza, że z tego programu, z tego wsparcia mogą skorzystać ci rolnicy, którzy już przystąpili do programu bioasekuracji?
To są ci, którzy pozostali przy produkcji, produkują nadal trzodę chlewną w terenie strefy, z której, której to dotyczy tych kilkunastu gmin.
Ile wynosi limit pomocy?
To jest pięćdziesiąt procent dofinansowania.